Przykład, który będzie dotyczył sporej części ludzi na rynku, czyli wpłacasz 10 tysięcy złotych. Kupujesz kryptowaluty w roku 2023, następnie po wzrostach sprzedajesz te kryptowaluty także w roku 2023. Sprzedajesz je za 100 tysięcy USDT. Następnie 90 tysięcy USDT wypłacasz do 360 tysięcy złotych po kursie 4 i dyszkę 10 tysięcy USDT, 10 tysięcy tetherów sobie zostawiasz. W jaki sposób to rozliczamy? Na początek, już wiesz, rozliczamy to do 30 kwietnia roku 2024. W koszta, czyli do rubryki 35 wpisujemy 10 tysięcy złotych. Za tyle kryptowaluty kupiliśmy. Przychód nasz to 360 tysięcy złotych, a tethera USDT, który nam został, nigdzie nie wpisujemy. Dopiero kiedy go w przyszłości sprzedamy, wtedy będziemy musieli uwzględnić tę transakcję w picie. Dochód w tym przypadku liczymy bardzo prosto, 360 tysięcy minus 10, czyli 350 tysięcy złotych. Jest to kwota, którą musimy opodatkować podatkiem 19% i taki podatek zapłacić. Kolejny bardzo ciekawy przykład. Wpłaciłem na giełdę 10 tysięcy złotych w roku 2023. Jednak kryptowaluty kupiłem dopiero w roku 2024. Jak to rozliczam? Tutaj też sprawa jest bardzo prosta. Nie liczy się moment, kiedy wpłacamy nasze fiaty na giełdę, ponieważ fiatami możemy obracać na różnych platformach. Liczy się moment zakupu kryptowalut, więc w tym konkretnym przykładzie wpisujemy to do 30 kwietnia 2025 roku na picie za rok 2024.